Cześć, nazywam się Tatiana i jestem instruktorką metody Pilates na macie. A czym jest trening Pilates? Trening Pilates jest to trening kompleksowy całego ciała. Pilates ćwiczony regularnie może poprawić jakość naszego życia. Dlatego, że Pilates uelastycznia nasze mięśnie, wzmacnia nas od środka, pomaga nam wydłużyć całe ciało, pozbyć się napięć w ciele, a często również pozbyć się bólów. Bardzo dużo czasu spędzamy teraz ze smartfonami w ręku i często nasza postawa jest zgarbiona. Ramiona są przybliżone do siebie, przykurczone, mamy ponapinane mięśnie szyi, mięśnie barków, a Pilates pięknie nas otwiera, rozluźnia. Również w tej metodzie bardzo ważny jest oddech, zsynchronizowanie ruchu z oddechem. Oddech to jest taki wewnętrzny prysznic, który, który oczyszcza nasze ciało, dotlenia wszystkie komórki. Takie najważniejsze zasady w Pilatesie to precyzja, oddech, połączenie każdego ćwiczenia z oddechem, kontrolowanie również całego naszego ciała, czyli bardzo musimy się skupić na tym treningu, dlatego ja na treningu Pilates nie używam muzyki, dlatego że e, mamy się wsłuchać w rytm własnego ciała, własnego oddechu i musimy włączyć umysł e, do całego procesu ćwiczeń, e, skupić się na tym, co robi nasze ciało i wtedy jesteśmy faktycznie w stanie poczuć różnicę bardzo szybko, zobaczyć ją po jakimś czasie. Pilates jest tak naprawdę dla wszystkich, dla młodszych, dla starszych. Potrzebna nam jest tylko mata do ćwiczeń, coś wygodnego. Ćwiczymy na boso albo w skarpetkach, więc każdy może, każdy może zacząć ćwiczyć Pilates. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na zajęcia Pilates, na których skupiam się przede wszystkim na tym, żeby dane ćwiczenie było dostosowane indywidualnie do osoby, ponieważ każdy z nas ma inny zakres ruchu, inne predyspozycje. Dla mnie ważne jest to, żeby ćwiczyć w bezpieczny i precyzyjny sposób, więc najważniejsze jest zdrowie, dbanie o swoje zdrowie, a efektem ubocznym jest piękna sylwetka.